Siemano, dzisiaj spędzamy większość dnia w Geminie, jedząc fast foody, nie pytać, to będzie bardzo niezdrowe.
A my jedliśmy cały film.
Będziemy musieli spalić dużo kalorii, a więc kliknij tutaj.
Mogę tutaj kliknąć?
Ale ja tylko czytałam.
Trudno. Ym, na miejscu.
Yy, dobra, ja tutaj złożę zamówienie i będę kręcić dalej. To papatki na razie.
Happy Meal.
Dobra, my otwieramy Happy Meala.
Ała!
O, sorry. Ej, pomylili zabawkę. Gówno.
Dobra, trudno.
Oj, przepraszam za to brzydkie słowo. Frytka, frytka. Wszystko jest. Byliśmy już słomkę. Przy okazji byliśmy w innym sklepie i kupiliśmy jakiś taki sos. Mam do tego wodę, bo podobno są ostre.
I mamy jeszcze yummy yummy.
Co proszę?
To się nie mylę. Yumi yumi.
Widać twoją piękną twarz. Nie gryź. Zły piesek. Dobry piesek. Dobra, weź, nie do widzów.
Dobra, jemy, bo będzie opening testu.
Na koniec po prostu będziemy oceniać frytki, nuggetsy.
Nie ma nuggetsów. Nie ma nuggetsów.
Są nuggetsy.
Dobra.
Szejka, tą frytkę, która wypadła i będziemy oceniać też ketchup. Narka. osiem na dziesięć.
Słuchajcie, tak właśnie zjadłyśmy i trochę posypiłyśmy, ale trudno, zaraz się widzimy.
Nie!
Smak ketchup osiem na dziesięć, dziewięć i pół na dziesięć, mus, nuggetsy dziesięć na dziesięć.
osiem na dziesięć! dziewięć i pół na dziesięć! No, nuggetsy! dziesięć na dziesięć!
A teraz robimy opening zabawki i nawet nie chcieliśmy takiej, ale yy,
Zabawka. Sonic leci! Woo! A jakiś taki wolny. Ej, oddawaj mojego wolnego Sonika! Uuu! Jestem!
figurka minus dziesięć na dziesięć.
Minus dziesięć na dziesięć. Dlatego...
Dlaczego? Bo nie da się włożyć, bo, bo
Bo... Nie da się, no tak, nie da się włożyć, jest strasznie wolne i do tego nie chcieliśmy tej zabawki. <gasps> Włożyło się, ale trzeba było dużo siły dać.
teraz zobaczcie, jak to się krąży.
Poczekaj, a teraz zobaczmy. O! Bardzo wolne, nie polecam.
Jeszcze raz. Shake. jedenaście na dziesięć.
jedenaście na dziesięć.
Ale za słodki moim zdaniem.
Ale...
I za zimny.
Mm, no, bo na samym końcu było tyle cukru, a do tego dali nam tego trochę za mało, tak to to było dwanaście na dziesięć.
I jeszcze pomylili zamówienie.
Widzimy się w part dwa. Papatki.
Na raz.